Witam Was już tradycyjnie bardzo serdecznie i ponieważ zamierzam trochę powalczyć w kolejnym rozszerzeniu, jest to rozszerzenie Tytani, to wydałem 5000 golda zarobionego na questach, kupiłem 50 pakietów zwykłych, nie złotych i zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Także ciach pierwszego. Zobaczymy. Będą jakieś epiki, legendarne karty? Okej. Drugiego. Trzeciego. Na razie jeszcze nie pojawiło się jakoś nic takiego ciekawszego. A może od tej strony. Czwarty. O, dobrze, dobrze. Dla maga. Przyzwij wir 4 na 5 z losowym efektem. Zryw, odrodzenie 11 many. Najbardziej interesują mnie <laughs> jak zwykle karty dla łowcy. No dobra. Dla łowcy, dla paladyna, dla kapłana i dla łowcy demonów. No niestety, jak chce się trochę powalczyć, to trzeba mieć Picka, plama, olej, łotr. Okej. Trzeba mieć karty, a karty trzeba zdobywać, czyli tak jak mówiłem na wcześniejszych, poprzednich materiałach, najlepiej zdobywać je <laughs> za punkty zrobienia różnych questów, tak? Za złoto, złoto i diamenty, o. Złota karta do druida. I co? 10 pakietów, ani jednej legendarnej. Tam były dwie fioletowe, czy trzy fioletowe. Epicka karta, prowokacja, wykuj. Można wykuwać bez końca. No, ciekawy jestem, co oznacza to wykuwanie. Jeszcze nie sprawdzałem tego. Karta spokój. O, ta karta by była bardzo cenna. <laughs> Zarówno w życiu prywatnym, jak i w pracy.
No i co? No i kurczę, tutaj <laughs> na razie nic w zasadzie takiego fajnego. Wiem, że tutaj to robię szybko, żeby film nie był jakiś nudny. Czyli to będą zwykłe karty, a ta niebieska, tak? Jakby ktoś nie wiedział, to jak się otwiera, ja mówię boosterki, to jeszcze się wzięło z Magic the Gathering. Jak kiedyś grało się na prawdziwe karty i jak miało się jakiś pieniądz, to się kupowało prawdziwe karty. Fajna grafika, nie? Jakiś tytan taki, zamiast głowy ma wir. No, że tu będzie coś. Ololo. Też ciekawe, że nie można kupić więcej niż 50 tych paczek kart za złoto z gry. Nie wiem, czy tak było wcześniej, nie zwróciłem na to uwagi, ale rozumiem, że nawet jak jeszcze został mi tysiączek, to już sobie nie dokupię więcej kart, tak? Jest legenda dla <laughs> O, proszę państwa. Karta się nazywa Sif. Cóż za syfiasta karta, nie? Ale za to złota. Czyli będzie za to bardzo dużo punktów do odczarowania. Rzadko gram na maga, ale przyda się, <laughs> będziemy zbierać punkty, wygrywać nagrody. A tak naprawdę trzeba będzie podczarowywać te karty i takie coś jak dla mnie jest super do odczarowania. Obrażenia zaklęć. Dobrze. Okej. Karta Syf się wylosowała. Jest! Wizja Algalona. Wizja Algalona. Algalon Obserwator. No jak dla mnie też Bailando będzie do odczarowania.
Mityczny terror, kradzież życia. Demon bestia, o! Ciekawe, czy się nada do łowcy. Zwykłego, tak? Bo łowca demonów to łowca demonów. No jeszcze, żeby mi rzuciło coś fajnego, tak? Fajne, ciekawe te nazwy dają. Zwycięska wrykułka. Czy nawet wrykulka. Fajna karta nawet. Tu jaka ośmiornica. Wkurzony totem. Dobra, 19 paczek.
Złota zwykła karta.
Złota, srebrna karta. No dajcie jeszcze jedną, chociaż legendarną. Chociaż jeszcze jedną legendarną.
Złota rzadka karta.
Złota rzadka karta, też fajna będzie do odczarowania. <laughs> On tak zakręca to, jakby miał być jakiś kurcze legendara, tutaj nie ma.
Złota zwykła karta.
Złota zwykła karta. No. O, złota epicka? Nie, epicka, a tu złota zwykła, tak? Dobra. Okej. O, jest, jest. I to jeszcze coś do kapłana. Raden. Przyzwij każdego pozostałego stronnika zagranego w tej grze, którego nie było w twojej talii na początku gry. Powiem, że ciekawe. Ciekawe. No jeszcze jedną legendarną. I wtedy będę bardzo zadowolony. Wiem, że mogę być zachłanny, ale potrzebuję kart, punktów, wszystkiego.
Ska. Źle to łuskacz. <laughs> Ciekawe, czy oni to tłumaczą Google Translator.
Rzadka karta.
Sam raz na pył, proszę Państwa. 4.
Rzadka karta.
Pudło. 3. Jest, jest, jeszcze jeden legendarny. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jak nawet go nie będę używał, to się go odczaruję i będzie czym grać, co kupić. Kologarn, zryw, 8, 6 na 10. Za każdym razem, gdy zaatakuje stronnika, umieść go w swojej ręce. Agonia. Przenieś każdego z tych stronników do ręki przeciwnika. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, ale to takie też trochę tricky, nie? Ale dobrze. Bardzo dobrze. Będą punkty. Będą punkty, będą nagrody. Koniunkcja gwiazd. Ło. Przypomniał mi się jakiś ten wróżbita z TVN-u czy Polsatu. Taki był zabawny. Czy tam Ezotariusz. Maximus. <laughs> No. I jego koniunkcja gwiazd. Ostatni. O. Co to będzie? Będzie, nie będzie, będzie, nie będzie. No. <laughs> Dobra. No i nic tutaj nie było, ale mimo to <laughs> jestem zadowolony. Będzie sporo kart do odczarowania, będzie czym grać. Zrobię nowe talie i zapraszam do oglądania moich filmików z Hearthstone'a, jak również z innych gier. Jak się podobało, dajcie suba, łapkę w górę i jak będzie nowy sezon Diablo 2, ruszymy z Diablo 2 Resurrected. Po tylu latach będzie zabawnie. A tymczasem Hearthstone, jedziemy dalej. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć! Gotowe.